Aha. No moi drodzy, zaczynamy nowy etap. Co będziemy robić? Jak widzicie, płyty G K są już kupione. A zakupiłem sobie właśnie taki sprzęcik Parkside'a. Powiem szczerze, ja nie wydaję jakiś super majątku na, na sprzęty. Mam nadzieję, że będzie działał. tysiąc sześćset watów. Zobaczymy, dam wam znać, czy, czy to mieszadło daje radę. W środku jest oczywiście, y, mieszadło elektryczne, nie na żadne akumulatory. Y, no i jest, jest, y, mieszadło, tak? Z dwóch części się składa, także na początku nawet się zastanawiałem, czy będzie to mieszadło w środku, ale widocznie jest. Także będziemy z tym sobie działać. Pokażę wam, co ja tutaj przez ostatni czas, no niewiele, tak naprawdę niewiele się działo, ale popatrzcie tam na górę. Mam nadzieję, że będzie widać. Jest zrobiony stelaż. Chyba jeszcze, kurczę, dołożę tych pionowych, yy, pion-, pionowych profili gęściej, żeby to się, te płyty się dobrze trzymały. Tu będzie nie mało kalamancji, żeby to wszystko, y, tutaj ładnie zamieścić, y, przykręcić. Najpierw oczywiście, y, będę sobie robił, y, ściany, czyli jak wiecie będą suche tynki, a później jak mi wyjdzie, tam najwyżej będę coś podkładał na tych profilach, bo na razie to zlicowałem sobie. Tak, jest zlicowane, a wiem, że to może być różnie, przeważnie z, z uwagi, y, na to, że jest mnóstwo przewodów, yy, mogą być pewne nierówności. O, tam na przykład widzimy peszel. Także najpierw poustawiam sobie wszystko tu, a górę będę robił, yy, w następującym, no tak jak mi wyjdzie, tak? I będę widział, jak to, jak to mi się tutaj uda poskładać, żeby była jednolita ściana. A zacznę sobie, yy, od tego pomieszczenia. Kurczę, nic tu nie widać. O, odsłońmy troszkę, o, złapało troszkę. Yy, więc tak, tu jeszcze jest wełna. Yy, tu nie dawałem, yy, nie dawałem boazerii. Dlaczego? Dlatego, że nie widzę, yy, sensu. Płyta karton gips wychodzi taniej, a to jest tylko garderoba. Mam nadzieję, że będzie widać. Światło mam trochę słabe, Ale tutaj już widzicie, zresztą widzieliście wcześniej, tutaj nie robiłem żadnej boazerii, bo chciałem to zrobić yy, karton gipsem i tak też zrobiłem. Suficik też już jest zrobiony, przewód na światło tutaj jest wypuszczony. Będę dzisiaj kleił yy, płyty karton gips na, na ściany, ale zanim to zrobię, oczyściłem już wstępnie yy, wszystkie ściany z niepotrzebnych zgrubień, czyli wiadomo, młoteczek, jak coś odstaje, pukamy, żeby spadło. Następnie miotłą yy, delikatnie sobie tak ściągamy kurz. Zakupiłem taką oto rzecz. Ciśnieniowy spryskiwacz ogrodowy, dwulitrowy w moim przypadku, budżetówka. Mnie to kosztowało tylko trzydzieści pięć złotych, a ułatwia pracę. Do czego on służy? Ano, żeby troszkę zagruntować te ściany przed położeniem karton gipsu. I to sobie elegancko teraz wyschnie i ja będę się brał powoli za mieszanie kleju i przyklejanie pierwszych karton, pierwszych płyt karton gips na te ściany. Tu już jedną mam wyciętą, dlatego przymiarki już yy, powstały. Aha, żebyście wiedzieli, jedna rzecz. Ja wymarzyłem sobie tak, z uwagi na to, że nienawidzę listew cokołowych, czyli przypodłogowych listew, stwierdziłem, że karton gipsy będą podniesione o pięć, w sumie wychodzi mi tu cztery i pół centymetra na tych klockach, które są już przycięte na miarę. Między podłogą a płytą wstawię sobie moje cokoły yy, z płyty jakiejś drewnianej, bądź zastanawiałem się, czy nie zrobić tego ze sklejki. Sklejka wodoodporna, fajnie wyszlifować i zrobić takie drewniane listy przypodłogowe. Myślę, że na tym piętrze będzie to super pasować, bo mamy błazerię generalnie w całych pomieszczeniach na skosach, także będzie się to fajnie z tym komponować. Podłoga też będzie drewno podobna w przyszłości, jakieś panele. Spróbujemy dobrać takie, żeby nam się zgrały z tą błazerią. Garderoba jest już skończona, zaraz wam pokażę, muszę tylko przyciąć jedną Płytę, ale jak już jesteśmy w tym miejscu, to ustawiłem sobie laser, więc zakładając, że ta ściana idzie prosto, mam nadzieję, że tak jest. Jak to zweryfikować? Nie mam na to pomysłu, ani myślę czasu, więc co zrobiłem? Postawiłem sobie laser, odmierzyłem od ściany dwanaście centymetrów i to samo zrobiłem po drugiej stronie ściany. Puściłem wiązkę i przymierzając sobie, kładąc tą płytę, przymierzam sobie. Wziąłem pod uwagę, że jest grubość płyty, grubość a, placka, który kładzie się na ścianę. dziesięć centymetrów odlega od ściany, jest w porządku. I tak sobie po kolei od dołu dobijałem, patrząc sobie na oczywiście na tą moją odległość y, płyty od lasera. U mnie to było dziesięć centymetrów, więc sobie sprawdzałem i dobijałem od dołu do samej góry. Wyszło to całkiem, myślę, nieźle. Yy, nawet się, nawet się zdziwiłem, bo wiadomo, czy tutaj jest kąt prosty w tym narożniku. Nie wiadomo. Nawet się zdziwiłem, przykładając dzisiaj, że jest kąt prosty, więc myślę, że będzie, że będzie całkiem nieźle, będzie można to ładnie tutaj wyprowadzić. Aczkolwiek tutaj z tej strony pewnie będzie jakaś zabudowa, więc nie ma to zbyt wielkiego znaczenia. Będzie zabudowa meblowa, zrobimy tutaj taką ścianę w zagłowie za łóżkiem. Yy, tutaj sobie postawiłem całą ścianę, yy, całą płytę przykleiłem. Tu zrobiłem dokładnie to samo, czyli ta płyta była do samego dołu i później ją po prostu wyciąłem ten nadmiar w świetle yy, ościeżnicy, która tutaj będzie w przyszłości. I tutaj mamy dokładnie to samo, czyli um, tą płytę sobie wytniemy. Tutaj sufit został zabudowany do samej góry. Zrobiłem um, wyciąg rekuperacji. Tutaj mamy światło, włącznik jest na zewnątrz, także tutaj różne widać zapianowałem. Później pójdzie na to ładnie gładź i mam nadzieję, że wszystko mi to tutaj ładnie wyjdzie. Jedną rzecz, żebyście wiedzieli, zawsze sobie poróbcie, jeśli macie elektryczność zrobioną tak jak ja, bądź nie tak jak ja, nawet jeśli ją macie w ścianach wkute, zróbcie sobie zawsze zdjęcia pomieszczenia przed tynkowaniem, nieważne, żebyście później w przyszłości wiedzieli, jak chcecie coś powiesić, żebyście się nie natknęli na żaden przewód. Ja tu oczywiście wszystko um, zrobiłem fotografię, te wszystkie przewody, yy, żeby wiedzieć, gdzie one po prostu idą. W tym miejscu mam kanał yy, którym będą szły przewody, bo będzie tu wisiał w przyszłości telewizor niewielki, więc kanał już został wprowadzony, ale to jeszcze przez moich magicznych elektryków. Przewód internetowy w każdym pokoju. Wiem, wiem, jest Wi-Fi wszędzie, ale um, czasami lepiej się sprawdza podłączyć do podłączyć po prostu kabel do urządzenia. No zobaczymy, czy będziemy z tego, z tego korzystać. Co zrobiliśmy do tej pory? Znaczy, co ja zrobiłem do tej pory? Yy, widzicie teraz, mam nadzieję, z mojej perspektywy, tak jak ja widzę oczami. O, zakupiłem sobie o, uchwyt na głowę. Yy, szalenie niewygodne, bo żeby dobrze trzymało, musi ściskać odpowiednio głowę, a yy, nie jest to po chwili przyjemne. Zobaczymy, jak ten obraz będzie wyglądał i czy będziecie mogli, czy faktycznie zda to egzamin i będziecie widzieć to tak jak ja, czyli niby moimi oczyma. Jak widzi, yy, możecie zobaczyć, ściany są już yy, wytynkowane, czyli położone są płyty karton gips, tak jak zresztą mówiłem, do samej góry. Tutaj już yy, z przejściami yy, na rury z rekuperacji yy, już się bawiłem i już zostało to wykonane. Jak widzicie, rozetki są założone. Wszystko jest gotowe przed pierwszym szpachlowaniem. Spoiny będziemy yy, niebawem robić, to Wam pokażę. A na razie prezentuje się to w, dany, w, w ten sposób. Yy, mam nadzieję, że to widać. A, szpalety, tak? Dzisiaj zajmę się szpaletami. Yy, teraz tak, co jest ciekawą rzeczą. Wczoraj padał deszcz i, i kurczę, bił mi po tym yy, z tej strony, czyli z zachodu. Mamy zachód yy, w tym kierunku. Yy, gdzie patrzę, to okno jest na zachód, czyli wiatry są najczęściej z tamtej strony, więc zacinało mi deszczem i oczywiście biło po parapecie blaszanym. I, i co mogę powiedzieć ciekawego na temat y, ciepłych parapetów? Każde uderzenie na tamtą blachę powoduje, że ja to słyszę, niesie się to przez ten parapet. Nie wiem dlaczego, czy tak jest to normalne. Ja pierwszy raz mam do czynienia z czymś takim, nigdy wcześniej takich rozwiązań nie miałem. I tak naprawdę nie wiem, co na to położyć, żeby to wytłumić. Ja bym chciał strasznie mieć parapety z drewna bądź um, z płyty sklejkowej. Tutaj jak widać, pianka została tutaj uszczelniona, za chwilę to przytniemy. I tak jak mówię, no dźwięki są, no słychać, że przenosi się ten dźwięk, tak? Jak mówiłem wcześniej, dookoła y, wszystkie te mm, płyty zostały podniesione na wysokość cztery i pół centymetra, więc będzie y, cokolik chowany. Tutaj do samego szczytu jest gotowe, tam jest zamknięte i z tej strony również Jest do szczytu zamknięte. Tak, tutaj mi jedna płyta, no i teraz powiem tak, jedną rzecz. Niektórzy kładą te płyty na yy, pianie. Kurde, piana jest, powiem wam, ona jest niskoprężna, tak? Tą, którą używałem. Ale wybuliło mi, bo tu już mi brakowało, wiecie, kleju yy, urobionego, więc dołożyłem trochę piany i kurczę, zostawiłem na noc, ustawiłem to wszystko elegancko, ale jednak ją trochę wypchnęło, czyli tu muszę to wszystko, jak widać już zacząłem, trochę przeszlifować, zobaczymy, jak mi to na gładziach będzie wyglądało, jak mi się to będzie zachowywać i czy nie będę musiał tego bardziej, zresztą ja to zaraz sprawdzę, bardziej przytrzeć. Więc ja proponuję w ten sposób, jeśli macie to robić, to róbcie to na plackach z kleju, klej gipsowy. Jaki ja używam, później Wam pokażę. Yy, tutaj wszystkie widać otwory na lampki, tu będzie stało łóżko, tu generalnie koło komina będzie zabudowa. A, czego zapomniałem kupić? Zapomniałem sobie dokupić X P S a, żeby obudować najpierw ten komin mm, yy, termicznie, a dopiero później przykleję na to płyty. A, także tak, tutaj są wszystkie gniazdka, tutaj w przyszłości będzie to wszystko, ta przestrzeń będzie, będzie tutaj zabudowana. Także zrobimy takie fajne zagłowie z półkami, dlatego są wystawione przewody, żeby móc zrobić fajnie gniazdka. I oczywiście kinkiety, lampeczki, e, będą w tym miejscu. Tutaj będzie wisiał telewizor, pewnie to było widać wcześniej. Tutaj został zrobiony tunel na przewody, więc telewizor w tym miejscu będzie sobie wisiał. Tu jak widać zrobiłem sobie błąd w pomiarach i musiałem to poprawić, ale zakleiłem, także jest ok. Jak się to robi? Robi się fajnie, robi się powoli, bo jest dużo przycinania w moim przypadku, jeśli chodzi o jętki, otwory. Ja tam na to mam patent, który Wam później pokażę, bo ja już widziałem takie rzeczy. I jedna rzecz, która się nie sprawdza. Nie sprawdza się zagipsowanie tych przestrzeni pomiędzy jętką a, a płytą karton gips, ponieważ dach zawsze pracuje. Dach zawsze pracuje osobno niż cały budynek i później mikrodrgania podczas wiatrów, podczas e, lata, zimy zostają pęknięcia, mimo że użyjecie ten e, akryl, który jest elastyczny. Więc ja tutaj wymyśliłem, że będę dawał takie kątowniki, listewki, które będą przytwierdzone do krokwi, żeby one sobie pracowały tutaj razem z tą do krokwi, do jętki, żeby z jętką sobie razem pracowały, a nie powód. I będzie, będą ładnie estetycznie zakrywać te, te szczeliny. Ja oczywiście to wypełnię, tak? Ja to wypełnię silikonem, żeby było pianką, pianką, pianką w większych szczelinach, w mniejszych silikonem, żeby to jednak było szczelne, a zaślepię to takimi dookoła, taką ramką powiedzmy drewnianą z listewek, każdą jedną.
Tutaj tego nie robiłem, tutaj dałem po prostu um, odpowiedni drewniany wypełniacz a la drewno. Nie za bardzo mi się to podoba i zobaczymy, czy w przyszłości będę to jakoś też maskował. Aha, czego wam nie powiedziałem? Dlaczego zostawiłem tutaj niewydynkowane? Bo muszę sprawdzić sobie, a wczoraj zapomniałem, w sumie na to patrzyłem, ale nie zauważyłem sobie jednej rzeczy. Ja tu chcę zastosować żaluzję, dlatego my zrobiliśmy tutaj podczas konstrukcji te wnęki. Zazwyczaj je się robi na zewnątrz, żeby zrobić sobie żaluzje zewnętrzne. Ja robię żaluzje wewnętrzne. Na zewnętrznych mi nie zależało, więc wewnętrzne będą mi pasować. I ja robię w stylu, jak widzicie, strasznie takim modernistycznym, industrialnym, więc nie chcę mieć firanek. Być może jakaś zasłona kiedyś się pojawi, ale tylko zasłona, tylko kotara. Natomiast jeśli chodzi o firanki, firanki, firanek nie przewidujemy i od początku tego nie chcieliśmy, a więc będą żaluzje. W tym przypadku naszym będą to żaluzje aluminiowe pięćdziesiątki, dlatego tutaj zostawiliśmy sobie miejsce na kasetę i tu jest na tyle wysoko, bo to jest trzydzieści centymetrów gdzieś odtąd dotąd, jest trzydzieści centymetrów, żeby ta żaluzja po zwinięciu się tutaj nam schowała. Więc tak, tu zostawiłem otwarte, otwarte dlatego, aby żeby móc tą kasetę zamontować. I teraz właśnie nie wiem, co tu zrobię później. Czy dam karton gips, czy po zamontowaniu już kaset, tak? Czy po prostu um, zostawiłem tutaj też kawałek, żeby móc w razie czego przykręcić um, płytę. Płytę, sklejkę, jeśli parapet będzie ze sklejki, to dlaczego by nie dać tutaj takiej maskownicy ze sklejki, którą zawsze będzie można, yy, zawsze będzie można odkręcić. Zrobię to na fajnych, yy, fajnych wkrętach chowanych, nagzymkuję. Także yy, grube zrobię takie wkręty, yy, taka jest moja myśl, tak, w tym momencie. Yy, I, i, I w razie gdyby ta kaseta na przykład się zacięła albo coś się z nią stało, żeby móc to sobie zdemontować, więc ja tu sobie zrobię taki kurczę, um, zastanawiałem się stelażyk i do tego sobie przykręcę, tak jak mówię, um, i tak to będzie wyglądać. Co jeśli chodzi o te nasze szpalety? Więc pierwsze co trzeba sprawdzać sobie to oczywiście kąt. Kąt musi być. To oczywiście nie jest jeszcze obsadzone, jak widzicie, jest luźne. I ja sobie wyliczyłem, że robię sobie trzy i pół centymetra szpaleta z każdej strony od, od tej faski. Wiadomo, tu wychodzi mniej, ale tu pion mi pokaże, czyli poziomica mi pokaże, tu, w jakim kierunku iść. No i tutaj też już sobie kreseczkę przerysowałem trzy i pół centymetra na całej długości i zostanie to ładnie obsadzone, zakryte. I dopiero później, gdy to już stwardnieje, ja sobie tutaj przyrównam, a dam narożnik zewnętrzny i sobie to obrobię ładnie, ładnie szpachlą. Góra, no tak, będę musiał zrobić taki wąski pasek.
I na razie to w taki sposób zostawię do momentu, gdy zamówię żaluzję. Mm. A ja sobie to tak wstępnie na pewno wszystko obrobię dookoła. Um, I zastanawiam się, czy tu szpachlować. Tu jest styropian, tak? Oni sobie poszli na łatwiznę. W sumie to e, rozumiem. Um, I stawili tutaj styropian, jak zalewali e, te nadproża. I dlatego trzeba będzie to sobie troszkę zeszlifować i być może po prostu trzeba tylko to zaszpachlować. I chyba tak zrobię. Nie będę tu kładł żadnej płyty, bo po co tą grubość tutaj yy, niwelować. Ja zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Centymetr, yy, wymiarowo mamy tutaj trzynaście i pół centymetra. Mam nadzieję, że to widać. To jest dosyć sporo, więc przykręcając do tej ściany, to mi przeszkadza. Mam nadzieję, nie wiem, czy to wycinać, czy nie. Myślę, że to jest sporo. Tutaj mi wyszło bardzo fajnie, bo sobie rzuciłem laserem najpierw na tą płaszczyznę, tak? Złapałem sobie linię, może ją widać. Ona tu była odrysowywana. I yy, patrząc z poziomicą, później z laserem, laser sobie postawiłem wzdłuż tej ściany, więc widziałem, gdzie mi wypada i odpowiednio przycinałem płytę na długość, zacinając oczywiście, e, fazując w jedną stronę, czyli um, wiadomo, idzie skos, więc musiałem płytę przyciąć o, w ten sposób, taki, taki szpicek sobie zrobić, żeby tu ładnie siadło. No i powiem Wam, że dobrze to wyszło, e, co znaczy, że gdy ja kładłem ten stelaż na, pod tą boazerię, yy, zaufałem, że yy, więź badachowa jest prosta, ona była suszona, ona się mi nie wypatrzyła, nie wykrzywiała w żaden sposób, więc robiłem to yy, według, według krokwi, czyli spuszczałem yy, te moje uchwyty na stalowe profile, te haki tak zwane, po prostu zgodnie z wymiarem, ufając, że tu będzie szło równo i wyszło równo. Więc tutaj jestem bardzo z tego zadowolony, że ta więź badachowa była sucha i nie przysporzyło mi tu wielu problemów. Musiałem kupować jakieś inne lasery, strzelać na jedną ścianę, na drugą ścianę, żeby tu było równo, żeby w miarę był, żeby potem mi nie wyszło, wiecie, po przekątnej jakoś. Wyszło tip top. Myślę, że jest w porządku, jak widzicie. Um, i, i tak to, tak to zostanie, więc tak się bawiłem z tymi płytami. Um, tak jak mówię, fajny patent. Ja to też yy, na jakimś YouTube'owym kanale yy, znalazłem. Nie chcę go reklamować, ale generalnie fajne chłopaki mają pomysły. Więc każda ta ściana została w ten sposób zrobiona. Aha, i miałem wam pokazać, czy jest, czy jest tak zwany winkiel, czy jest kąt prosty. Oczywiście go, ja jeszcze sprawdzałem wcześniej, jego nie ma. Tak?
Jest ten kawałeczek. Można powiedzieć, że nie, czepiam się, że to... Chociaż tu wyszło całkiem nieźle, patrzcie. Nie jest za wiele, za wiele nie ucieka. Także na to sobie możemy pozwolić. Tutaj sobie wyłożymy, yy, wyłożymy szpachlą i powinno być ok. No to na razie ode mnie tyle. Pokażę Wam później, co, co zrobiłem.